Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam.
Zadanie pierwsze. O trzech różnych prostych K, L, M leżących na płaszczyźnie wiadomo, że prosta K jest prostopadła do prostej L i prosta L jest prostopadła do prostej M. Jak są położone względem siebie proste K i M? Wykonaj odpowiedni rysunek. No dobrze, co wiemy? Wiemy, że prosta K jest prostopadła do prostej L. Zatem rysujemy prostą K i prostą L, która jest do niej prostopadła. Następnie wiemy, że do prostej L jest prostopadła prosta M, czyli rysujemy prostą M, która jest prostopadła do prostej L. No i teraz mamy odpowiedzieć na pytanie, jak są położone względem siebie proste K i M. Popatrzmy, tu mamy prostą K, tu mamy prostą M, zatem proste K i M są do siebie równoległe.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.